Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak zamontować taki narożnik aluminiowy, a właściwie jak my go montujemy, bo niektórzy mogą mieć też inne metody. Nasza wyróżnia się tym, że czasami pod narożnik zaciągamy tą masę grzebieniem małym 2, 3, 4 mm. Zaczynamy montaż narożnika. Przestawię troszkę kamerę. Narożnik sobie wcześniej odmierzyłem sobie wcześniej i odciąłem. Najwygodniej jest to robić nożycami do metalu. Przy samym narożniku jeszcze pokażę. Tam, gdzie ma być narożnik, nie powinno się teoretycznie wyrównywać poziomu narożnikiem już po zamontowaniu, bo wtedy narożnik może się z jednej strony trzymać, a z drugiej strony się po nałożeniu masy już odkleić i zaschnie i nie będzie się trzymał dobrze. Najważniejszy jest etap wyrównywania rogu jeszcze przed zamontowaniem narożnika, żeby ten róg był w poziomie. Jak my chcemy zniwelować poziom, żeby było równo, to trzeba to zrobić czymkolwiek, tynkiem, gipsem przed zamontowaniem narożnika najlepiej, a nie już po, bo wtedy to już jest musztarda po obiedzie. Podczas montowania narożnika skupiamy się na tym, żeby ten narożnik docisnąć, żeby w każdym miejscu był dobrze odpowietrzony, przyklejony do masy i zaciągamy później już masą i na to ewentualnie jeszcze później gładź. Także wracając do tematu.
I could be your lucky charm. Maybe I could be your lucky charm. Where your heart of me and hold me in your arms. Oh, I could be your lucky charm. So baby, double down. So baby, double down.
No i teraz nadchodzi grzebień. Tutaj mam taki mały, to jest 3,3 mm.
Oh, I could be your lucky charm.
No i później zaciągamy sobie po tym narożniku ruchem takim najlepiej jeszcze w stronę narożnika, żeby ta masa połączyła się lepiej z tym między narożnikiem a płytą w tym przypadku.
Maybe I could be your lucky charm. I could be your lucky charm. Maybe I could
No i tak to powinno wyglądać według mnie, że sobie teraz ten narożnik spoczywa, stygnie. No i jak wyschnie, to wtedy tutaj ściągamy szpachelką te wystające kawałki na rogu. Jeśli się pojawią bąbelki, spod światła pokażę, o tak jak tu też sobie jakąś blachą delikatnie można zdrapać. Jak pojawią się jakieś rysy, niedokładności, to uważam, że lepiej poprawiać to, dorabiać dopiero później, jak już to wyschnie, niż poprawiać na bieżąco, bo będzie z tym więcej roboty, żeby to zrobić idealnie. Też zależy, czy damy tutaj gładź, czy będziemy robić tylko łączenia. W moim przypadku będziemy tutaj wszędzie robić gładź, więc ten narożnik może sobie lekko wystawać tutaj. Nie musimy tego idealnie szpachelką licować. Dopiero później, jak będzie pierwsza, druga warstwa gładzi, to wszystko sobie wyrównamy tutaj. Przechodzimy teraz do mniejszych narożników tutaj we wnęce. A więc jeszcze raz mierzymy sobie długość narożnika do ucięcia tutaj.
be your lucky charm. Where your heart of me and hold me in your arms. Oh, I could be your lucky charm. So baby, double down. So baby, double down. Oh, I could be your lucky charm.
Jeszcze jedna rzecz. Tutaj, jak montujemy narożnik, w tym miejscu, w tym, w tym, dobrze jest nie zostawiać sobie tak na styk tutaj pod narożnik elementu rogu na 90 stopni, tylko zostawić sobie jakby lekko zaokrąglony albo lekko ścięty ten róg, żeby tej masy tutaj pod narożnik weszło troszkę więcej, bo im też nie bez przesady, ale im więcej masy pod tym narożnikiem, tym lepiej się ten narożnik będzie trzymał, będzie lepiej przyklejony.
I could be your lucky charm.
Tak sobie mniej więcej to przygotowuję. Grzebień wygląda jak biały klej pod mozaikę. No tutaj trochę brzydko, zaraz to poprawię, no ale mniej więcej o to chodzi, żeby ta masa była zaciągnięta grzebieniem i przy dociskaniu narożnika ona się odpowietrza i równomiernie się rozprowadza pod narożnikiem. Zaraz jeszcze pokażę, postaram się to pokazać. No i teraz tak, wkleiłem go. Z jednej strony przeciągnąłem szpachelką tą masę, która wyszła spod narożnika, z drugiej nie. I teraz Wam pokażę, jak to działa przy dociskaniu narożnika. To ściągnę narożnik i trzyma się dosyć dobrze, jak widać na mokro. No i zobaczcie, tutaj jak to wygląda pod narożnikiem. Masa jest równomiernie rozprowadzana pod nim. Tutaj po narożniku też widać, że w każdym miejscu na narożniku ta masa została. I to, co mówiłem jeszcze tu na rogu, zostało jej troszkę więcej. O, tutaj. Dobra. Teraz go trzeba jeszcze raz przykleić. No i ja wiem, że z tym schodzi dłużej trochę niż w tradycyjny sposób, no ale albo robisz szybko i często poprawnie, albo jak najlepiej trochę dłużej i za troszkę lepsze pieniądze.
I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and Your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. It's electric. Oh, I get lost in your eyes every time, there's no turning back. Swear I ain't got a chance. Had me caught up in you since the night on the terrace, yeah. You had me falling fast. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric, got double vision. I get lost in your eyes every time. It's electric, can you feel it? It's electric, intoxicated by you, yeah.
No i słuchajcie, to by było na tyle, bo źle sobie obliczyłem narożniki do kupienia. Zabrakło mi troszkę. Skończę tutaj sobie później taśmą narożnikową po prostu. Tymczasem żegnam się z Wami. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał, pomoże mu się to trochę rozwinąć. Komentujcie, dajcie łapkę w górę, w dół, jak Wam się nie podobało. Jakieś uwagi, pytania to w komentarzach. Pozdrawiam.